W tym filmiku pokażę Ci, jakie czasy oraz konstrukcje możesz użyć, aby wyrazić czas przyszły w języku angielskim. Zanim to zrobię, pamiętaj, aby zapisać sobie ten filmik na później. Pierwszym czasem, który użyjesz do opisywania przyszłości, jest czas present simple i opisujemy tutaj sytuacje zaplanowane według rozkładu jazdy. Następnym czasem do opisywania przyszłości jest czas present continuous i tutaj mamy sytuację, kiedy mamy coś zaaranżowanego wcześniej. Kolejnym czasem kojarzonym z przyszłością jest czas future simple i tutaj opisujemy sytuację, gdy podejmujemy decyzję w chwili mówienia. Konstrukcję, którą kojarzymy z czasem przyszłym, jest konstrukcja be going to i tutaj możemy wyrażać nasz zamiar zrobienia czegoś. Daj znać w komentarzu, czy lekcja jest przydatna, a test do zagadnienia znajduje się na moim Instagramie.